Gospodarcze.
Prezydent Andrzej Duda w Bratysławie spotkał się dziś z prezydent Słowacji Zuzanną Czaputową. Tematem numer jeden był wzmocniony atak hybrydowy na polską granicę. To miała być dwudniowa wizyta prezydenta Andrzeja Dudy na Słowacji. Jej plan zmieniła jednak trudna sytuacja na polsko-białoruskiej granicy. Sytuacja, o której również polski prezydent rozmawiał z prezydent Słowacji Zuzanną Czaputową.
My realizujemy nasze zobowiązania wobec Unii Europejskiej, stoimy na straży także bezpieczeństwa polskich obywateli. Oczywistą dla nas sprawą jest, że nie możemy pozwolić na nielegalne przekraczanie granicy,
Prezydent Andrzej Duda poinformował, że wczoraj o działaniach Łukaszenki rozmawiał również z przywódcami Estonii, Gruzji i Ukrainy, a także z liderką białoruskiej opozycji Swietłaną Tichanowską. Wszyscy mieli jednoznaczne stanowisko.
a mianowicie, że y, trzeba za wszelką cenę tej granicy bronić, trzeba za wszelką cenę tą presję migracyjną odpierać. Nie wolno tutaj pozwolić osiągnąć sukcesu reżimowi białoruskiemu, bo to y, będzie fatalne nie tylko dla naszych krajów, ale to będzie fatalne dla całej Unii Europejskiej.
Polski prezydent zapewnił, że Polska jest gotowa, by udzielić pomocy humanitarnej tym migrantom, którzy tego potrzebują. Wysłała w tym celu kilka konwojów. Żaden z nich nie został jednak wpuszczony.
Jest nam potrzebne wsparcie na poziomie politycznym i bardzo liczymy tutaj na wsparcie naszych sąsiadów, naszych sojuszników. Liczymy tutaj ogromnie na wsparcie Unii Europejskiej, liczymy ogromnie na wsparcie NATO.
Andrzej Duda z prezydent Zuzanną Czaputową rozmawiał również między innymi o kwestii praworządności w Polsce i niedawnego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Nakreślił jej również plany związane z dalszymi działaniami w wymiarze sprawiedliwości w Polsce.
Trwa dialog rzeczywiście w tej chwili z instytucjami europejskimi. Liczymy na to, że sytuacja, sytuacja ulegnie poprawie, dlatego że liczymy również na to, że i instytucje europejskie, i przywódcy państw członkowskich Unii Europejskiej spojrzą w sposób obiektywny na to, co dzieje się w Polsce, spojrzą także w sposób obiektywny na to, jaka jest relacja pomiędzy Polską a Trybunałem Europejskim.
Prezydent Słowacji Zuzanna Czaputowa zaznaczyła, że współpraca Polski i Słowacji od wielu lat układa się bardzo dobrze.
Vzťahy a výmeny, ale takisto
Mamy bardzo dobre stosunki międzyludzkie. Jest to nasz trzeci partner handlowy i inwestor na Słowacji. Mamy wspólne interesy w obszarze infrastruktury, a także kilka projektów infrastrukturalnych.
rozprávali sme sa aj.
Dziś prezydent Andrzej Duda spotkał się także z przewodniczącym Słowackiej Rady Narodowej oraz premierem Słowacji Eduardem Hegerem.